W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Z nami Łukasz Wawrzyczek po wygranej walce w Siemianowicach Śląskich. Łukasz, chyba możesz być zadowolony. Zaboksowałeś bardzo ładnie, z głową, lewy prosty, ładnie biłeś na korpus. Chyba niczym cię nie zadziwił przeciwnik.
Tak, dziękuję, ładne, miłe słowa. Tak, starałem się boksować ekonomicznie, chciałem przeboksować te cztery rundy, zobaczyć, w jakiej dyspozycji jest moje ciało, mój organizm, ponieważ jak, jak wiesz, po dwóch latach dopiero pierwszy raz wyszedłem do ringu, e, więc starałem się zaboksować te cztery rundy. Wyszło dobrze, cieszę się. Dziękuję wszystkim kibicom, którzy tu się zgromadzili, przyjechali specjalnie dla mnie z Oświęcimia. Dziękuję im bardzo e, i cieszę się, że mogłem się im pokazać z jak najlepszej strony.
No właśnie, bardzo ucieszyło mnie, jak właśnie oglądałem dobry boks w swoim wykonaniu, ale bardzo też zadziwiła mnie ta liczba kibiców. Chyba dawno nie widziałem, takie, nie słyszałem takiego hałasu dla jakiegoś zawodnika.
Dziękuję bardzo. Tak, w Oświęcimiu, w moim mieście, z którego pochodzę, mam bardzo dużo kibiców. E, także drużyna, mamy miejscową drużynę Unii Oświęcim w hokeju i to byli także kibice Unii Oświęcim i moi, także dziękuję im bardzo za ten przyjazd.
Teraz po tej dwuletniej przerwie powracasz właśnie do boksu, szykują się już jakieś kolejne walki, czy współpraca z Babilon Promotion będzie jakaś e, dłuższa? Chcesz występować na jego galach? Były już jakieś rozmowy?
Myślę, że, my, myślę, że będziemy współpracować ze wszystkimi promotorami, ale to pytanie akurat jest do mojego menadżera Grzesia Proksy. Myślę, że w tym tygodniu trzeba usiąść, porozmawiać, jaki plan dalszy jest rozwoju mojej kariery. Myślę, że w niedługim czasie na pewno zaboksuję znowu.
Czyli teraz parę dni odpoczynku i powracasz na salę.
Tak, jeden, dwa, trzy. Nie jestem tak spragniony boksu, zresztą było widać w ringu, e, że nie mogę sobie odpuścić na, nie, na dużo dni przerwy.
Trzymamy za ciebie kciuki i mamy nadzieję, że teraz ta kariera jakoś nabierze rozpędu.
Tak, dziękuję, ja też mam taką nadzieję. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich kibiców e, i do zobaczenia znowu w ringu.